Wrocław, miasto wielu zabytków. Nawet ratusz kryje w sobie długą historię. Aby pomóc ją odkryć, Urząd Miasta zorganizował specjalną wycieczkę dla seniorów po starym ratuszu. Tym samym wszyscy obecni mogli odkryć na nowo dobrze znane im miasto.
Proszę Państwa, edukacja samorządowa to jest program, który jest realizowany przez Radę Miejską Wrocławia już od dwóch kadencji, czyli co najmniej od ośmiu lat, który do tej pory odnosił się do młodzieży szkolnej. To było realizowane w ten sposób, że w każdy piątek w okresie trwania roku szkolnego e, słuchacze szkół średnich, znaczy gimnazjów i liceów, spotykali się w ratuszu, starym ratuszu, gdzie była przekazywana im wiedza na temat historii samorządu wrocławskiego i następnie w sali obrad Rady Miejskiej, gdzie spotykali się z radnymi i gdzie omawiano no, dzisiejsze zagadnienia Wrocławia, strukturę Rady Miejskiej, jak to funkcjonuje.
Historia interesuje wiele osób. Czasem, by ją badać i odkrywać, nie trzeba wyjeżdżać za granicę. Wydarzenia, które miały wpływ na całą Polskę, rozgrywają się niemal tuż za rogiem.
No na pewno, y, ja myślę, że, te, że te, ta historia otacza nas y, dookoła, mieszkańców naszego miasta, zwłaszcza Stare Miasto, tutaj, gdzie w centrum y, właśnie jest ratusz. Warto zobaczyć, zwiedzić to miejsce, gdzie pierwotnie ratusz, który pierwotnie był siedzibą, siedzibą właśnie samorządu miejskiego, który zawiązał się już pod koniec trzynastego wieku. Warto wybrać się na Ostrów Tumski, Ostrów, który jest kolebką naszego miasta Wrocławia. No i myślę, że jest jeszcze więcej takich zabytków, można byłoby tu dużo wymieniać.
Stary ratusz odwiedza każdego miesiąca wiele wycieczek. Od dzieci po młodzież, na seniorach kończąc. Historia samego Wrocławia, mimo iż długa i zawiła, ciągle interesuje turystów nie tylko z Polski.